Nadszedł ten dzień. Zaczynamy od zera, ale zapomniałam wam powiedzieć. Za każdym razem ten challenge nie uda. Muszę go robić od początku. No kurde, od początku ja takie, takie challenge będę robić. No, no może nie ciężkie. Go powalę spały. Sorry. Sorry, Adrian, ale nie wiem jaki Adrian nawet, ale no przykro mi. Od razu wjeżdżamy z secretem? Z secret. Dobra. Tamtym razem zaczynaliśmy z epikiem, a teraz już od razu wlatuje mega mocno. Jak mi wyleci Bistone Jupiterem, bo dzisiaj mi wyleciał Yin Yang Slap. No, słabe. Ale co z tego, że słabe? Mamy Yin Yang. Błagam, żeby coś dobrego się zrespiło. U kurde, dobra, dobra. To nie jest w moim budżecie. Ale na pewno zarobię tyle. To nie jest aż tak dużo. O kurde, dobra, mapa. Mapa jest... Um, mam nadzieję, że oni się nie... Że to nie jest takie coś, że oni się będą bić tu. Ale ta toaleta ile zarabia? szesnaście tysięcy. Dobra, takich do, dobrych mityków jeszcze nie widziałem. To jest nowy mityk, czego ja się spodziewałam, że on będzie jakiś dobry mega. Nie jest lepszy niż... Dobra, dobry jest, dobry, dobry, dobry jest. Dzień, on jest dzień, dzień, dzień dobry. A po co mi taki milion? Ja mam tylko... Ej, gościu, co ty właściwie, co ty robisz? Ja mu się włamuję do bazy i kradnę brainroty jego. Esa, co mnie bije? Nie zdążyłem, dobra. Teraz te kupię Cappuccino Assassino. Co on próbuje? No, biedną osobę okrada. Dawaj, krani, dawaj, krani, dawaj. No, co on mnie wali? Lecimy po pierwsze pieniążki nasze. I ile my mamy pieniędzy? sześćdziesiąt dwa. No, od celu nam tak troszkę daleko, ale jeszcze.
Wojtek i kończysz.
Hopa. Idź sobie.
Niedługi, dobra?
I teraz... O, i spadł break. A taka słynina bombardino. Uch, słabe. Haha, i teraz cię biję, patrz. Ktoś został uwięziony, a ja go biję, dobra. To nie była pułapka, którą ja miałem zrobić. Czy on miał Yin Yang Slapa? E, nie, to nie jest Yin Yang Slap. Jakby co, taki biały slap to nie jest Yin Yang Slap. A mi się wydawało. A ile zarabia te antylopini coś tam? Go wali. Walimy go. On jest spoko. Dawajcie ją, dawajcie tą easy, dawajcie tą easy. Wszyscy będą brać pewnie to, co najlepsze. Mnie zadowoli samo to. Lecimy w lens. Dobra. Lecimy, czy oni ją utłukli? Ona nie może wejść.
Klucz?
Dawajcie.
Kurwa, gdzie jest mój klucz?
Nie chcemy czegoś, o co wszyscy
Andrzej,
Co?
się będą bić.
brałeś mój klucz?
Chcemy coś, czego... Dobra. I teraz milion poleci. Um, szybko.
Gdzie miałeś mój klucz?
O, wyszła, no. A mm, mogłem zarobić jeszcze szybciej. Dobra.
Spałaś?
To jest dobre. Bierzemy sobie to. dziewiętnaście. Dobra, dziewiętnaście.
Mówiłam, byłam w bluzie, nie mam tego klucza. A nie musiałam przejść sobie otworzyć, a tu w zamku nie ma?
Akceptujemy no trzy. Dobra. I chyba ten challenge dziś się zaliczy, bo jakoś shifta sobie włączę.
A tu jest powieszony. Ktoś mi powiesił go, kurna.
Bo jakoś lepiej idzie niż w każdym innym update'cie. Nie wiem czemu. Nowy, nowy, nowy. Lecimy z jego brainrotem. cztery i osiem. Okej. Zostaw! No co robisz? To nie... Nie! To nie była twoja baza, głupku. Dobra, lecimy znowu z nim.
Znowu z paluszkiem, jakoś nic nie robię.
Malagi, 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 malagi. O nie. Działa mu wszystko. Idealnie. Ram, pam, pam. Może uda mi się ukraść tak, za tyłu. To będzie mój najlepszy brainrot. Uch, jest! Co jest? To już ten tysiąc poleci szybko. Tymek mi mówił, że może mi coś dać, ale wtedy bym bardzo szybko wszystko zrobił i to ten challenge by właściwie nie miał sensu.
Wojtek, powoli zamykaj. Powoli, powoli Wojtek kończ, dobra?
Dobra.
Bo jest już pół do siódmej.
A teraz ten challenge ma sens. Nie wiem, czy nawet nie zrobię tego do biliona, ale nie. Nie robię.
Bo wtedy to bym musiał skasować to.
A to nie to ty zaraz
Nie, tego nie. To i to chyba.
Paluszek ją boli.
Wszystko.
Który numer to jest?
Musiałbym
Nie pamięta, ale ją boli.
dziewięćset trzydzieści. I już, koniec.
Dobra, Maja, to trzeba do końca.
Hop, hop.
Weź o tego.
To.
Ucinaj go.
Co jeszcze nie ma? Jest! I to właśnie koniec tego króciutkiego odcinka.
Uciąć go. Uciąć go. Nie potrafię, ja mogę zęba wyrwać.
Baju, baju widzowie.